Telewizja Skawina.
Stowarzyszenie Juvenilis, którego jestem wiceprezesem, organizuje na rynku w Skawinie siedemnastego kwietnia konkurs kulinarny, na który zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Skawina. Konkurs będzie polegał w skrócie na tym, że mieszkańcy będą przygotować potrawy związane z naszą, naszą lokalną ojczyzną, małą ojczyzną. Przyniosą je tutaj, zaprezentują, a jury, które, że tak powiem, zorganizowaliśmy, oceni i nagrodzi.
Kto może wziąć udział w konkursie?
Tak jak powiedziałem, w konkursie mogą wziąć udział wszyscy mieszkańcy gminy. Również myślę, że jeżeli ktoś spoza Skawiny będzie chciał, to również może, byleby tylko tej koncepcji konkursu się trzymał. Przedział wiekowy chyba nie ma znaczenia.
A kto jest organizatorem konkursu?
Organizatorem konkursu jest Stowarzyszenie Juvenilis Młodzieńczą Siłą.
I y, trzeba jeszcze dodać, że konkurs jest y, organizowany w ramach y, realizacji projektu współfinansowanego ze środków y, gminy Skawina. I jest to pierwszy taki konkurs y, w sensie tematyki kulinarnej, więc y, mamy nadzieję, że mm, przyciągnie e, sporą ilość e, mieszkańców i będzie miał swoją kontynuację w kolejnych latach.
W konkursie przewidziane są nagrody rzeczowe za pierwsze pięć miejsc, także serdecznie zapraszamy.
A oprócz e, samego konkursu kulinarnego i jego rozstrzygnięcia przewidziane są też e, ciekawe imprezy, konkursy, quizy, e, także dla dzieci, także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w naszym konkursie.